Na, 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 na. Cześć kochani, witam moje serdecznie piękne raki. Będziemy sobie zaczynali horoskop na cały tydzień. Ela już kończy tu ustawiać. Jak widzicie, każdy znak zodiaku teraz ma swój horoskop oddzielnie. <laughs> Bynajmniej dzisiaj. Jak to będzie w przyszłości, to zobaczymy. Ela ma ciągle nowe pomysły, ja nie mogę nadążyć ze swoimi pomysłami. Dlatego, kochani, zaraz będzie przesłanie anielskie. Wszystko, co tylko sobie, kochani, życzycie, naprawdę będzie, co powinniście robić w tym tygodniu, także sporo, sporo tego będzie. Tylko ja muszę tutaj ustawić, żebyśmy wszystko mogli tutaj. Dobra. Mam rak, wszystko poustawiałam, wiadomo, że o raka chodzi, karta jest. Tutaj jeszcze jedno kliknięcie i zaczynamy. Yy, a może ja kliknął tu? Czekajcie, kliknął ja tu? <laughs> Czekajcie, kochani, gdzie ja w ogóle jestem? A nie, nie kliknęłam tu. Czekajcie, jeszcze tutaj jedno kliknięcie i zaczynam już do Was pędzę. Dobrze, mamy tutaj raczka. Dobra. O, i teraz tak, rak. To jest Twoja karta. Zobaczymy, jaki będziesz miał tydzień. Mam nadzieję, że dobry, kochani. Mam nadzieję, że dobry. Ok, zobaczymy, na czym rak powinien w tym tygodniu się skupić. Widzicie, że to jest live na żywo. Później nawet jeżeli będziecie oglądać to z opóźnieniem, to pamiętajcie, że ja to robię na żywo. Nie nagrywam gdzieś, tylko siedzę razem z Wami. I może w ten sposób właśnie będę nagrywała filmy. Zobaczę. Co dobrego, na czym się skupić, na co uważać, miłość, praca, rada. Na początku, o, karty są gotowe. Jakieś tu, o, niektóre, patrzę, kobiety to mogą być takiej dość ostrej energii. <laughs> Co dobrego u raka w tym tygodniu? Co dobrego? Na czym się skupić powinien rak? Czego nie powinien robić, na co uważać? Miłość, praca i karta rady. I kochani, ja tutaj jeszcze coś czuję. A, poczekajcie, karta muszę, jednej nie przesunęłam. Ta od dołu też jest ważna. Jeszcze weźmiemy sobie jak najwięcej czasu, przy czym powinniście spędzać. Przy czym powinniście spędzać raki. Jak najwięcej czasu. Ok. Jednak, a jednak. I zobaczymy karta przesłania anielskiego dla raka. Jakie jest przesłanie, raczku, dla Ciebie? Przesłanie anielskie od aniołów na ten cały tydzień, kochani. Jednak dużo wody, zwróćcie uwagi, uwagi, tak, uwagę, Ela, że jest dużo wody, kochani. I teraz tak, Co dobrego do Ciebie idzie? Zmiana. Zmiana ogromna. Bo patrząc po tych wszystkich kartach, nie było ciekawie, jest w jakimś aspekcie u Ciebie w życiu. I teraz tak, dobre jest to, że zobaczysz właśnie wyjście z tej swojej sytuacji miłosnej, zawodowej, zdrowotnej, jakiejkolwiek. Taka, która właśnie powoduje to, że czujemy tacy się bardzo utwierdzeni tu, tak, tu na ziemi. Nie takie, że sięgamy marzeniami gdzieś, tylko to nasze zwykłe życie, tak? Związane z pracą, no wiadomo, bo musimy pracować, ze zdrowiem musimy dbać, żeby żyć. To znaczy tutaj z pewnego czegoś znajdziesz wyjście. Jeżeli się martwiłeś o coś ze zdrowiem, to będziesz wiedział po prostu, co masz zrobić, żeby to poprawić. Tak? Znajdziesz na przykład odpowiedniego lekarza czy ośrodek rehabilitacyjny. Także tutaj, kochani, jeżeli chodzi o piątkę denarów, to bynajmniej w końcu dostrzeżesz tą sytuację, wyjście z niej. Bo wydawało ci się, że jakaś sytuacja jest beznadziejna. Na przykład, że ta praca jest do kitu, tak, że za mało zarabiasz, to bynajmniej teraz coś zobaczysz w tym tygodniu. To miej szeroko otwarte oczy, bo trzeba mieć. Bo jak widzisz tutaj, ona siedzi, ona nie widzi tego wyjścia. I z tego powodu ona się smuci. A klucz stoi tu. Stoi dosłownie, bo nie leży. <laughs> I kochani, tutaj po prostu u Was w tym tygodniu raki rozglądnijcie się, bo z tej sytuacji, która Cię martwi, jest wyjście. Tylko spójrz na nie. Spójrz się, rozglądnij i zobaczysz, że jest. Na czym powinniście się skupić? A ja tutaj przy tej, przy tej karcie czuję, żebyście za bardzo jednak nie dawali się wykorzystywać. Tak ja po prostu czuję, jak od razu dla Was rozłożyłam. To jest karta, że czasa-, czasami nad wyraz robimy tak, że czujemy, czujemy tak, że musimy kogoś trzymać na dystans. Czasami to jest dobre, nie zawsze to jest złe. Bo jeżeli czujemy, że ktoś może nas e, skrzywdzić tym, tak, to normalne, że potrzebujemy osamotnienia. A patrząc przy tych kartach, ja to kartę tak czuję dzisiaj, że wy właśnie powinniście to. Bo i, zobacz, ten czas tutaj, zaraz powiem do niego, dojdę. I na czym się skup? Na swoim wnętrzu. Widzisz? Na, na tym wszystkim, co może przez jakiś czas nie dostrzegałeś, to twoje wewnętrzne dziecko, tak? Może o coś krzyczy, błaga. Może ty żyłeś tylko dla ludzi, dla kogoś. Skup się na sobie. Wycisz się i zobacz, czego ty potrzebujesz. Zobacz, jak świeci u ciebie. Widzisz? Splot słoneczny. Pomyśl o tym, czego potrzebujesz ty. Nie wszyscy ludzie naokoło, tylko ty. I na tym się właśnie skup. Jak się wyciszysz, to będziesz wiedzieć. I teraz czego nie robić? Właśnie ta karta to jest ogromnej radości, tak? Jeżeli nie czujesz tego, bo widzę, że nie czujesz, to nie udawaj. Ja bym powiedziała ci tak, raku. Bo jeżeli ja widzę, że się o coś martwisz, może o czyjeś zdrowie, o swoje, o fundusze, tak? Że pieniążków może za mało, a udawanie przed kimś, przed całym światem, jak u mnie wszystko dobrze i uśmiech od ucha do ucha, a pod spodem maska, to kochani, ja bym powiedziała, nie powinniście w ten sposób tak robić, naprawdę. Bo tutaj jest właśnie ta ogromna taka radość, tak?
która nas rozświeca, rozświetla, ale ona jest wtedy tylko właśnie taka dobra, gdy jest prawdziwa. A ja nie sądzę u was, żeby ona była prawdziwa, kochani. Nie o to chodzi. Nie udawajcie, jeżeli naprawdę jest cokolwiek was martwi, to nie udawajcie, że jest dobrze. Znajdźcie wyjście z tej sytuacji, wiesz? I teraz tak, co jest w miłości? Widzę, że w miłości jest właśnie ten czas, żeby przemyśleć wszystko. Macie ogromną właśnie taką wiedzę, tak? Już doświadczenia nazbieraliście przez wszystkie związki, wszystkie miłości, które kochaliście w swoim życiu. Czas teraz właśnie, żeby sięgnąć do tego źródła i w miłości przemyśleć to wszystko. Przemyśleć, żeby nie, nie robić tych samych y, kroków, błędów, co było wcześniej. Ona z tego powodu się oddala, ta osoba, nie bo ktoś jej kazał tam usiąść, tylko ona znalazła sobie samotnie, żeby przemyśleć właśnie, co teraz chce, tak? Czego potrzebuje i dopiero krok po kroku do tego dojść. To jest nasz wybór taki, wybór y, potrzebny w tym momencie. Znaczy nie nasz, tylko wasz, bo ja nie jestem rakiem. Wasz wybór, który właśnie powinniście teraz dokonać zgodnie ze swoim wnętrzem. Ja to czuję u was wszystkich. I teraz praca, kochani. W pracy możecie się spełniać. Tutaj jest tak. Ja widzę, że chodzi o wasze wnętrze, o waszą miłość, o przyjaźń, o tą sferę uczuciowo. Ale praca jest elegancko wszystko, bo jest paź buław. Ile tej energii, pomysłów. Także, kochani, tutaj chwytajcie wszystko. Może to, że tutaj pamiętacie, co dobrego idzie, właśnie może to, że wyjdziecie na przykład z takiego, z takiej bierności, z tego, że nic się nie dzieje u was zawodowo na przykład i tu w końcu będziecie olśni was coś. A, jeszcze tego nie spróbowałem. A może to spróbuję? Zobaczcie, w pracy powiem, chwytaj czas, bo tu energia no ma takiego chłopaka, co lata wszędzie i rozsiewa ten zapał naokoło. Super! Bardzo dobry czas u was, kochani. No a zobaczcie jeszcze w dodatku, jaka ta karta u was rady. Martwicie się o coś. I to bez dwóch zdań ja wam powiem, czuję, że wy się o coś naprawdę, raki, martwicie. Odgońcie te złe myśli, te czarne myśli i dojdź, dajcie dojść temu białemu gołąbkowi, żeby te kruki odleciały. A kruki to są wasze te myśli, że jak jest ciężko, tak, z czymś. Spróbujcie, e, spróbujcie w jakiś sposób, wyciszając się, zobaczcie. Zrozumieć, że sytuacja nie jest jakaś zła. Z niej będzie wyjście. Tylko dajcie, rozglądnijcie się i zobaczcie, gdzie jest ten klucz do waszego sukcesu.
I to jest wasz taki tydzień, kochani. I teraz powiem Wam tak, dlaczego ja od razu powiedziałam, że to nie jest karta, yy, na czym się skupić, że broń się przed wszystkimi, a tak naprawdę może przesadzasz z tym i wyjść z tego swojej kuli i wyjdź na przykład, stań przed ludźmi, bo ja czuję, że nie jesteś gotowy, tak, żeby coś takiego zrobić, taki krok. Dlatego ja ta karta mówię jako karta rady, chociaż rada jest tu, żeby jednak zagłębić się w swoje wnętrze, bo nawet ta karta mówi dla Was, że powinniście więcej czasu spędzać sami gdzieś. Może być nad wodą, ale sami z sobą. Widzicie, jak dużo kart dla Was mówi? A ja mówię, kochane raki, że u Was ten tydzień to jest pobyt samemu z sobą. Starać się jak najwięcej. Nad wodą to też by widzę było dobrze, żeby pójść gdzieś, przynajmniej nad jakąś rzeczkę, jak nie macie takiej wody otwartej. I teraz y, bardziej nad rzeczkę mi chodziło, że się wykąpać, iść nad basen, to nie o to mi chodziło. Mi chodziło o prawdziwa z natury woda. To strumień, bagno, rzeka, cokolwiek, morze, ocean, no ale nie basen, to nie o to chodziło mi. Głębokie, błękitne morze przemawia do twojej duszy, przynosząc uzdrowienie i ukojenie. Wystarczy, że wyobrazisz sobie, jak zanurzasz się w jego uzdrowiającym łonie, by doświadczyć upragnionych rezultatów. Najlepiej jednak spędź trochę czasu nad prawdziwym oceanem. Niech jego moc i piękno zmyje wszystkie troski i obawy. Ale ja rozumiem, że nie każdy ma dostęp do oceanu, dlatego jakaś woda naturalna, jakiś strumyczek gdzieś jest super. Też może być. Także, kochani, życzę Wam, raki, naprawdę yy, takiego czasu, żebyście mogli się wyciszyć, yy, zrozumieć pewne rzeczy, tak? Bo widzę, że potrzebujecie spokoju troszeczkę, pobyć sam.